Hej, hej, cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. I tak jak przewidywałam, tak też właśnie było, że jak ostatnio nagrywałam non-stop, miałam vlog za vlogiem, tak teraz po prostu grubo ponad tydzień nie nagrywałam nic. Jedyne co nagrałam to właśnie poprzedni filmik, czyli makijaż jedną marką. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Cześć kochany, bu! Mam nadzieję, że Wam się spodoba i mam nadzieję, że jak najwięcej z Was go zobaczy. Jeśli nie widziałaś tego makijażu, nie wiem, czy facetów to interesuje, jeśli jacyś w ogóle tutaj są, ale w każdym razie, jeśli nie widzieliście, to natychmiast idziecie i oglądacie ten film. Jest krem, oj, uważaj. I oglądacie ten film, dlatego że on był na Waszą <laughs> prośbę. Naprawdę ostatnio dostałam bardzo dużo komentarzy i na Instagramie, i na tutaj na YouTubie. Paula, nagraj jakiś makijaż. Paula, nagraj coś kosmetycznego. Paula, może jakiś makijażyk. Paula, nagraj coś, jakiś, wiesz, jak się malujesz, czy cokolwiek innego. Także idziecie, oglądacie, nie interesuje mnie to. A zwłaszcza oglądacie dlatego, że makijaż był wykonany jedną marką. Marką, którą ja bardzo, bardzo lubię, po którą bardzo często sięgam, która jest dla mnie naprawdę dobrą marką, tanią marką drogeryjną, ogólnodostępną i naprawdę możecie mieć makijaż za niewielkie pieniądze. Na zdróweczko, kochany. I musicie tam zajrzeć, a jak nie, to po prostu spiorę wam dupska. <laughs> Bo wiecie co, właśnie często dostaję jakieś tam pytania właśnie, czemu nie pojawia się coś bardziej makijażowego i tak dalej. Franki, odejdź. Franki, odejdź. Coś bardziej makijażowego. A no to właśnie dlatego, że mało ludzi to ogląda. Naprawdę mało ludzi to ogląda. Jak na przykład, tak szczerze powiem wam, że czasami jest tak, że nie wiem, połowa tego, co na przykład vlogi, albo nawet jedna, nie wiem, trzecia, także trzecia, także wiecie, to jest takie demotywujące, że to są takie filmiki, przy których trzeba też posiedzieć trochę, tak jak na przykład ja robiłam akurat to z muzyką w tle, ale wiecie, trzeba było tu przyspieszać, tutaj troszeczkę zwolnić, tutaj coś wyciąć i tak dalej, i tak dalej. Więc to są filmiki, które gdzieś tam więcej czasu, jeśli chodzi o montaż, od nas wymagają. No i jak mało ludzi je zobaczy, no to tak wiecie, to jest takie no demotywujące, że tak naprawdę nie ma takiego, wiecie, odzewu, nie ma takiej oglądalności, więc no skoro dajecie znać, że małą liczbą wyświetleń, że tak naprawdę mało was to interesuje, to myślę, że twórcy mało nagrywają takich treści, bo nagrywa się to, co najlepiej się gdzieś tam ogląda, sprzedaje i tak dalej, i tak dalej. Więc słuchajcie, chcecie makijaże, nie ma problemu, no problemo, ale musicie je <laughs> oglądać. Mam nadzieję, że chcecie przede wszystkim. No dobra, także po długim wstępie witam się z wami jeszcze raz. Dzień dobry. Na razie póki co przepiękna pogoda za oknem, co mnie ogromnie cieszy cały ten tydzień. Zeszły w ogóle chyba był taki już fajny, chyba tylko 2 dni pierwsze poniedziałek, które były takie do A później już tak w ogóle było przepięknie. Teraz ostatnie 3-4 dni to są upały, po prostu upały we wrześniu, co mnie ogromnie cieszy. Super, mam nadzieję, że pogoda ładna będzie jak najdłużej, chociaż już bliżej weekendu ma być do bani. No ale nic, cieszymy się każdym dniem. Także witam się z Wami. Dzień dobry jeszcze raz.
Dobra, ja się w sumie naszykowałam, wyszykowałam, bo jedziemy z mamą do miasta. Także ogarnięta jestem, jest po pół do 11, prawie jeszcze tylko ziemniaki sobie ostrugam do obiadu, ale dzisiaj mi tak mocno brwi wyszły, Boże, nie mam nic do brwi, wszystko mi się skończyło. Jedynie ta pomada z Eveline, ale ona jest znowu za chłodna dla mnie, więc <laughs> nałożyłam, nie wiem, w ogóle coś z Kobo, takie miałam taki płyn, znaczy płyn taką jakby ala pomadę płynną i w ogóle wyszły strasznie te brwi, w ogóle do włosów mi nie pasują kompletnie, są zdecydowanie za mocne, ale no nic, coś musiałam zrobić, także jakby coś odcinamy to. No, także ja się wyszykowałam, naszykowałam jeszcze te ziemniaki, ostrugam dzisiaj robię. Ja Wam chyba ostatnio pokazywałam, nie? Te schab z ziemniakami, marchewką w przyprawach i to później w piekarniku. A dzisiaj robię łopatkę. Bo powiem Wam, że ten schab za suchy zdecydowanie do takiego obiadu, a myślę, że z łopatką będzie zdecydowanie lepiej. Także dzisiaj łopatka. No, ale jeszcze muszę ziemniaki zrobić, także od rana znowu dzisiaj na speedzie, żeby się wyrobić ze wszystkim, no ale jest dobrze, jeśli chodzi o godziny. A tak w ogóle muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jestem mega wypompowana.
Nie mogę.
Chociaż rano jak Wam nagrywałam, to tak wydawało mi się, że jednak będzie spoko, że nie jest tak źle, jak przypuszczałam, że będzie w nocy.
Mamo.
Znaczy w sensie, że w nocy tak sobie myślałam, że będzie cały dzień taki pff. A rano wydawało się, że jest ok, ale wiecie, po sprzątaniu całym, po odkurzaniu, myciu podłóg, jednak ta siła opadła. I jak jechałam z mamą do miasta po tej 11, to byłam taka, <laughs> że myślałam, że normalnie padnę tam. Wypiłam kawę u ciotki, może ciotki tak brzydko, ale tak się śmieję, zawsze ciotka Klotka. Także wypiłam kawę u cioci i powiem Wam, że trochę mi tak przeszło, ale jestem naprawdę taka dzisiaj, powiem Wam, zmarnowana. Nawet chyba widać po oczach, że jestem taka nie bardzo. Ignaś właśnie wstał. Co tam otwierasz? Nie otwieraj. Wstał z drzemki, ale on tak chwilę czasami musi posiedzieć w łóżeczku, zanim wyjdzie. No, a ja już stawiam sobie obiadek i zjemy, idziemy na działkę, bo dzisiaj jeszcze ma być właśnie piękna pogoda, więc mamy jeszcze skorzystać z pogody i posiedzieć na działce, ale czy tak będzie na 100% to ma mama dać znać w ogóle, bo tam tato ma panele zakładać w altanie i Mateusz miał pomagać, także nie wiem, co tam wyjdzie w planie. A w ogóle to ja nie mówiłam, że farbowałam włosy, o kurczę, bo ja nie nagrywałam od czasu już <laughs> dłuższego i w tym czasie włosy pofarbowałam, ale one są już zmyte, bo już są po 3 myciach chyba.
Tak. Mama.
Połóż aniołka.
Po trzech myciach. Ten kolor, co na Instagramie mam relację wyróżnioną, ruda, i to jest właśnie ten kolor. Ostatnio też sobie byłam w Hebe chyba i kupiłam farbę, bo była akurat w promocji, była do 21 zł. No i ja miałam, widzicie, już troszeczkę takie wypłowiałe te włosy, chciałam je trochę podfarbować i właśnie to jest kolor, który mi najbardziej odpowiada. Ale trzymałam, powiem Wam, bardzo krótko, trzymałam, nie wiem, z 15 minut na głowie, maksymalnie do 20. I on właśnie fajny jest, taki fajny wyszedł, troszeczkę taki intensywniejszy, a już po tych trzech myciach to jest taki idealnym kolorkiem, jaki ja chciałabym mieć. No ale niestety rudy ma to do siebie, że się mega szybko zmywa. Także co? No i dziś. Także bardzo szybko się zmywa, więc już jest taki... Tak mógłby się utrzymać chociaż 2 tygodnie, ale no niestety. Aż tak dobrze z rudym nie ma. Dziewczyny, które się farbują na kolor, właśnie taki kolor, wiedzą, o czym mowa. A taki mały update'ik kwiatuszkowy, nie wiem, czy wam pokazywałam, że właśnie mam nowego kwiatuszka. Dokładnie to jest akurat szczepka, także tutaj mam szczepkę, wsadziłam, mam nadzieję, że się przyjmie i o, ten też jest nowy, akurat ten kupiony w Biedronce, to znaczy wszystkie moje kwiatki są z Biedronki, <laughs> może tak, ale ten akurat to była szczepka od Martyny. Także taki mamy taką nowość. O, tutaj też taki, to jest potoczna <laughs> nazwa tego kwiatka, to pieniążek. Także tutaj mamy kolejną nowość i ja od razu tutaj miałam szczepkę, mam w nim malutką, nawet dwie, ale o, <laughs> nawet dwie, ale powiem Wam, że nie umiałam tego rozsadzić i bałam się, wiecie, na siłę to robić, że uszkodzę czy coś w tym stylu, więc nie ruszałam, także o, ta nieszczęsna deferyn coś tam, coś tam. No powiem Wam, że jakoś nie wiem, ale nie jest dobrze. Te liście dalej są takie pożółknięte. No i nie wiem, no niby nowe wychodzą, o tutaj, ale coś się dzieje, że ona taka jest, widzicie. No i tutaj mamy już takiego większego, ten akurat dostałam, także on już jest, <laughs> powiedzmy, dorosły. Nie jest to malutki, wiecie, taki kupiony, tylko dostałam w takiej akurat doniczce. Na razie stoi, bo muszę kupić jakąś doniczkę i go przesadzić. Także no póki co na razie sobie tak stoi, a jak będę w Brico, to sobie jakąś kupię doniczkę i będziemy przesadzać tego delikwenta też. No, więc taki mały update kwiatuszkowy, więc kilka nowości się pojawiło. I właśnie dzisiaj muszę podlać, bo już na pewno 5 dni nie podlewałam, teraz podlewam je rzadziej, no i mam nadzieję, że to przyniesie jakieś takie dobre skutki dla roślinek, bo niestety dwa przelałam kwiatki, znaczy jeszcze żyją, nic im się tam nie stało, ale no niestety ta Deferenbachia, czy jakoś tak ona się nazywa, widzicie, że żółknie dalej i nie wiem, czy to było właśnie spowodowane przelaniem, czy po prostu Nie wiem, coś z nią jest nie tak. Także na razie obserwujemy. A co Wam miałam rzec właśnie, dlaczego w ogóle miałam <laughs> ciężką noc? Bo zapewne większość z Was sobie pomyślała, jak nie wszyscy, że Ignaś pewnie źle spał. Wiecie co, on raczej noce już mi przesypia. No zdarzają się takie, że wiecie, nie je, już dawno nie je mleka, ale zdarzają się takie, że gdzieś marudzi, że gdzieś jakoś tak gorzej sypia i jakoś tak, wiecie, budzi mi się po prostu, woła przez sen i tak dalej, i tak dalej, więc no zdarzają się takie noce, ale tym razem nie on, a ten pan. Wiecie co, Franki, bo mówiłam wam o tym na Instagramie i dostałam jedną wiadomość, że jeżeli pies chodzi w nocy, to znaczy, że coś się złego dzieje, że coś się dzieje, że coś po prostu się dzieje, coś mu dolega. Franki tak chodzi od x czasu, od bardzo, bardzo długiego czasu, bardzo, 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 bardzo długiego czasu.
I wiecie co, to nie oznacza w jego przypadku nic, poza tym, że nie wiem, wyspał się w dzień i po prostu on zmienia miejsce, w sensie trochę śpi tutaj, wychodzi, idzie do sypialni, wchodzi pod łóżko, wychodzi z pod łóżka, kładzie się na podłodze, wstaje, przespaceruje się, idzie do okna w salonie, posiedzi trochę w salonie, idzie z powrotem do kuchni, trochę pośpi w kuchni, za chwilę znowu wstaje, idzie znowu do sypialni, znowu wchodzi pod łóżko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak ja dzisiaj 5 razy wstawałam. Znaczy w sensie wstawałam, budziłam się, bo to jest słychać, jak on wiecie, wchodzi pod łóżko, bo on się musi wczołgać pod łóżko, także wiecie, pazurami drapie i w ogóle. Więc powiem wam, że jestem wykończona, wykończona dzisiaj. Miałam taki ciężki poranek, jak wstałam i w ogóle mnie, no takie noce mnie dobijają, bo wiecie, tutaj dziecko wam śpi, możecie się wyspać, bo tak naprawdę w ostatnim czasie miałam bardzo dużo nocy nieprzespanych, jak Ignaś był mniejszy, to wiecie zresztą, że on tak no nie za dobrze spał. Teraz już od dłuższego czasu Ignaś przesypia noce, to no, to niestety Franki się nie uspokoił i cały czas chodzi tak, jak chodził zresztą. Także mówię, to nie jest coś takiego nowego, co się pojawiło niedawno, że Franki po prostu nagle zaczął chodzić w nocy, tylko on po prostu tak łazi. Od, nie wiem, już nie chcę powiedzieć, że od lat, ale naprawdę od bardzo długiego czasu, także to nie jest, wiecie, jakaś taka nowość, że nagle zaczął mi chodzić i w ogóle, także on już chodził kupę czasu. Więc tak, także jestem niewyspana, jestem po prostu, powiem wam, padnięta, padnięta, do tego jeszcze rano sprzątanie, gotowanie, pranie itd. Itp. I człowiek jest dętka. A dostałam, Aleks mi przyniósł właśnie, bo dostałam paczkę, zaraz wam pokażę zawartość paczki, obejrzymy razem. Dostałam paczkę od Szafy Malucha na Instagramie, tak się nazywa konto, zobaczymy, co tutaj ciekawego jest.
Słuchajcie, szafa malucha, czyli coś dla malucha i słuchajcie, dostaliśmy w sumie dla Ignasia taki jeden zestaw, czyli bluza i spodenki. No powiem wam, że jest to boskie. Słuchajcie, tak to wygląda. Następnie bluzeczkę, spodenki.
O tak, i co? I czapka i dwie pary skarpetek. Także tak wygląda zawartość paczuszki. Powiem Wam, że ogólnie jestem zauroczona. Od jakiejś chwili obserwuję szafę malucha na Instagramie i bardzo serdecznie Was zachęcam, żebyście sobie zobaczyły, zerknęły, bo kurczę, powiem Wam, że nie widziałam nigdzie takich rzeczy. Są takie mega oryginalne, takie trochę niespotykane, taki zupełnie coś innego niż, wiecie, Lidl, Pepco, Tesco i tak dalej. Takie po prostu wzory, fasony i w ogóle te wszystkie printy, wszystkie rzeczy jakieś naszyte, czy wiecie, czy doszyte, czy w ogóle na bluzeczkach, na bluzach, takie zupełnie, zupełnie inne. Mówię, takie niespotykane i w ogóle te kolory przepiękne. Zobaczcie w ogóle czapka w jakim jest genialnym kolorze. No super, naprawdę super, także dziękuję pięknie. Jestem zauroczona i mówię Wam, przeglądałam sobie stronę i teraz coraz więcej jest na nią dodawane i każda <laughs> rzecz, która jest dodawana, po prostu coraz bardziej mi się podoba i dla dziewczynek, i dla chłopców, także Was ogromnie zachęcam, a ja za paczuszkę serdecznie dziękuję. Ty jesteś wariatunio. Co ty tu robisz na tym łóżku? Co ty robisz? To są gadki właśnie z szafy malucha. U nas stój, u nas one będą takie trochę ala... Bo to jest rozmiar 86-92, a Ignaś ma takie no te 92-98 już najczęściej, ale właśnie one są fajne. No właśnie, fajne. <laughs> Fajne są, bo one są takie, no wiecie, o co chodzi. O. Że można je tak nosić i fajnie też wyglądają, jako takie trochę ala rybaczki. Próbuję go złapać. No a tak mamy całkiem, o, jak są nogawki w dół, no, że o, mogą być takie, zaraz mamusia ubierze, ale właśnie u nas bardziej ala takie troszeczkę rybaczki będą, bo mówię, to jest rozmiar 86-92. No mówię, no my troszeczkę mamy tak jakby rozmiar większe, ale to nic. Ja je zostawię na pewno też na przyszły rok, taka wiosenka, początek lata, myślę, że będą takie, wiecie, ale właśnie coś w tym stylu noszone. Ten człowiek nie ustoi minutę w miejscu, więc ja nawet na przyszły rok już idziemy, kochanie, tylko ale papa idziemy tak. Także na przyszły rok zostawię i też w takiej formie już idziemy, będą noszone, o właśnie.
Ci 30 sekund.
Będą wstrząsy, także ja godzina przed 20 ćwiczę dzisiaj, bo dzisiaj nie ćwiczyłam, a miałam taki plan, ale się nie ogarnęłam, więc teraz robię sobie 22 minuty na brzuch. Taki po prostu, a jutro rano zrobię mój trening właściwy. Dobra, w sumie jest przed 9, ja zrobiłam sobie taki szybki trening brzucha dzisiaj, bo czułam taki jakiś niedosyt, że wiecie, środa powinien być trening, a ja się tak ubijam, więc zrobiłam sobie szybciutko.
No i co? I powiem Wam, że ostatnio w ogóle ćwiczę praktycznie cały czas z Moniką Kołakowską. Robię sobie najczęściej jej, jest taki fajny trening na kanale, w tych takich jakichś ostatnio dodanych, trening HIIT chyba to się nazywa. On trwa, trening ogólny właściwy chyba 18 minut, plus wiadomo rozgrzewka chyba 5 minut, no i tam rozciąganie, nie wiem, 2 minuty czy coś takiego. Także ja sobie o cały tydzień poprzedni robiłam właśnie ten trening, plus dorzucałam sobie w każdym treningu albo ramiona, ręce, <laughs> sobie, albo pośladki, albo właśnie brzuch, tak sobie rozłożyłam. No i teraz w poniedziałek też zrobiłam sobie ten trening, plus no dzisiaj zrobiłam tylko brzuch, ale jutro za to zrobię właśnie ten trening, plus na przykład pośladki, nie? Bo jak dziś, albo może ramiona, bo ostatnio właśnie robiłam brzuch i pośladki, ramiona były jako pierwsze w tamtym tygodniu, więc wypadałoby. Także tak sobie teraz rozkładam. A że jakoś tak mi brakowało, a powiem Wam, trochę się podładowałam energią, ale to Wam opowiem w następnym vlogu, bo już nie chcę Was zatrzymywać tutaj za długo. Tak, a co? A chciałabym po prostu zrobić to troszeczkę może celowo w przyszłym vlogu. Nie miejcie mi tego za złe absolutnie, ale będzie ciekawiej <laughs> wyczekiwać troszkę. Także ja się zmywam się standardowo Eveline. Widzicie, naprawdę ja Eveline uwielbiam co do pielęgnacji, co do kolorówki. Ignaś poszedł już spać. Mateusz dzwoni do swojego przyjaciela, tylko że niestety <laughs> ze względu na zasięg w domu musiał sobie usiąść na ławce przed domem, bo my mamy taki beznadziejny zasięg tutaj u nas, że to jest po prostu jakiś dramat, ale tutaj w tych naszych 4 blokach pozostałych raczej jest dobry zasięg, no ale te 4 bloki to wam powiem, że jest niestety, ale lipa. Także moi drodzy, ja sobie Ignasia położyłam spać, teraz zmywam makijaż i będę oglądała jakiś film. Przedwczoraj oglądałam sobie, wiecie co, bo Mateusz kładzie się spać, bo on wstaje przed 5, więc nie ogląda ze mną, bo ja dopiero około 21 siadam, wiecie, i oglądam coś. Także on kładzie się spać i sama sobie oglądam. Oglądałam przedwczoraj W pogoni za zemstą z Dwaynem Johnsonem. Wczoraj też z Dwaynem Johnsonem trafiłam na film taki przygodowo-rodzinny, familijny, taki wyprawa na tajemniczą wyspę. I dzisiaj też chcę sobie jakiś obejrzeć, tylko właśnie jeszcze nie wiem jaki. Idę za chwilę robić chłopakom śniadanie, Aleksowi do szkoły, Mateuszowi do pracy i sobie jakąś kolację właśnie sobie usiądę i też obejrzę jakiś film.
No i co myślałam o jakiejś maseczce, ale raczej nie chce mi się, bo już teraz nie mam czasu. Ale co miałam Wam powiedzieć, to dawałam Wam też znać na Instagramie, że kupiłam sobie kolejne opakowanie tej, bo się często mnie pytacie o odżywkę, tej odżywki marki Carabione. O, tak wygląda. I ja ją już dość długo nie używałam, bo że nie wiem, jak od pandemii tak naprawdę bardzo, bardzo sporadycznie. No i teraz już te moje rzęsy, powiedzmy od marca, teraz wymagały już troszeczkę podreperowania, dlatego też kupiłam sobie właśnie tą odżywkę. Ja ją zamawiam przez internet, tam około 37 zł, ona chyba kosztuje, plus wiadomo, koszty przesyłki. No i co? No i zaczęłam stosować, myślę, około tygodnia, także ponowna taka kuracja, żeby troszeczkę jeszcze odżywić sobie te rzęsy. Za chwilę jeszcze umyję żelem. Żelem, od razu Wam zrobię taką szybką pielęgnację. Żel to też marka <laughs> Eveline. Bardzo fajny, on ma taką galaretowatą konsystencję, ale fajnie czyści. Ja sobie czasami dodaję do właśnie pielęgnacji wieczornej masaż taką szczotką. Dostałam kiedyś od kogoś, już nie pamiętam. No i na wieczór daję sobie ten krem z Eveline również. I ostatnio kupiłam sobie na promocji, dużej promocji, bo chyba z 20 był przeceniony na 9 zł czy coś takiego. I to jest energia nawilżenie, krem pod oczy nawilżający, wygładzający i powiem Wam, że jestem bardzo, ale to bardzo zaskoczona, bo jest gęsty, taki masełkowaty i bardzo fajnie nawilża okolice oczu. No aż nie do uwierzenia, że krem za takie grosze będzie tak fajnie nawilżający. Także jeśli gdzieś tam widziałyście albo szukacie, to Wam polecam. Naprawdę jestem wow, no wow, naprawdę zaskoczyła mnie marka AA. No że kurde, taka taniocha, a naprawdę super. Na rzęsy Carabione, na dłonie kupiłam też, byłam ostatnio właśnie w Hebe, to Wam mówiłam właśnie po farbę i pani przy kasie mówiła, że mają w promocji kremy do rąk, też marka Eveline z tej serii I Love Vegan Food. Ja z tej serii mam ten właśnie scrub, czyli peeling ten, który mi wyglądał na coś do jedzenia. Tak wygląda jak taka tubka. Dzieci musy mają właśnie w takich tubkach i to mi wyglądało jak coś do jedzenia, także no, na dłonie co? Krem, oliwka na paznokcie. Właśnie ostatnio też robiłam wczoraj chyba, wczoraj paznokcie. No, tym razem postawiłam na brązik, na beż i na takie ozdobienie bardziej. O, może tak troszeczkę będzie lepiej widać właśnie. To jest od Eveline. Ten to jest Perfect chyba Nude z Semilaka. No to jest to samo, tylko właśnie dodałam, widzicie, troszeczkę folii, troszeczkę brokatu i to z takimi białymi, jak widzicie, elementami, to jest lakier, po prostu zwykły lakier. No nie wiem, czy co to było z Miss Sporty chyba bodajże. O, on ma drobinki, takie mniejsze, większe, właśnie te białe kropki. No i sobie takie zdobienie po prostu zrobiłam. O, także takie pazurki.
O, tutaj trochę inna kombinacja, jeśli chodzi o co? O kolorki. No ale tak wyglądają pazurki.
No i ja właśnie daję sobie oliwkę na skórki, żeby nawilżać, bo powiem Wam, że mam bardzo tendencję do właśnie takiego mocnego przesuszenia tutaj okolic skórek, dlatego też bardzo o to dbam. No, także taka moja pielęgnacja. Za chwilę myję buziek, nakremowuję, pielęgnację całą nakładam i idę robić śniadania i kolację i idę oglądać jakiś film. A z Wami się już pożegnam. Także taki szybki, jednodniowy, szybki w ogóle nie wiem ile mam tam całego materiału, ale taki jednodniowy vlog, także dzisiaj może nie, ale jutro sobie przerobię. No, Wy macie jeszcze do obejrzenia makijaż. Pamiętajcie, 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 ja przypilnuję, zobaczę na te wyświetlenia, jak to tam wygląda, żeby te wyświetlenia były i koniecznie obejrzyjcie sobie makijaż no, na Wasze życzenie, tak jak mówiłam na początku. Dobra, kochani, nie przedłużając, pięknie Wam dziękuję za uwagę i co, trzymajcie się ciepło, buziaki, ściskam Was mocno.